Pierwszy kościół świętego Bartłomieja Apostoła w Jastrzębi został wybudowany przed 1529 rokiem. Część tej świątyni została zachowana i w późniejszym czasie przebudowana. Parafia powstała prawdopodobnie w drugiej połowie XIV wieku z fundacji rycerskiej. Pierwsza oficjalna wzmianka na jej temat pochodzi z 1513 roku. Od roku 1561 znajdowała się w rękach protestantów, a przez 30 lat była w posiadaniu Arian z Lusławic. W roku 1596 wizytował parafię prepozyt tarnowski Krzysztof Kazimirski, który dokonał rekoncyliacji kościoła, przywracając go znowu do użytku katolikom. W latach 1606 do 1609 rozbudowany, a konsekrowany w 1618 roku. Pierwotnie wieża stała osobno, gdy jednak liczba wiernych wzrastała, ówczesny proboszcz Tomasz Źródło z Działoszyc połączył wieżę z kościołem, zabudowując dzielącą przestrzeń deskami. Gruntowny remont kościoła przeprowadzono w latach 1965-1966. Ponownie został poświęcony 28 maja 1967 roku przez biskupa tarnowskiego Jerzego Ablewicza. W czasie prac odkryto pod starą częścią kościoła piwnicę, niestety zalaną wodą. Piwnicę i teren kościoła zdrenowano, a znajdujące się resztki kości, prawdopodobnie księży i kolatorów, przeniesiono w 1981 roku na teren kościoła pod nagrobek kolatorów. Ściany zdobią polichromie ornamentalno-figuralne z lat 1969-1970 dzieła Włodzimierza Kunca z zachowanymi fragmentami z 1899 roku. W kościele znajdują się barokowa belka tęczowa, ołtarz główny późnobarokowy z XVIII wieku, a w nim obraz Chrystusa Miłosiernego z XVII wieku, Przemienienie Pańskie oraz Opłakiwanie Chrystusa. Obraz Przemienienia Pańskiego słynie wieloma łaskami, to też przybywa tutaj wielka rzesza wiernych. Dwa ołtarze boczne poświęcone świętemu Józefowi z obrazem świętego Walentego i Najświętszej Maryi Panny Wspomożycielki Wiernych, późnobarokowe z XVII wieku. Ambona późnobarokowa, kropielnica i chrzcielnica kamienna renesansowo-barokowa z XVII wieku. Organy ufundowane przez rodaków z USA poświęcił biskup Józef Gucwa 27 czerwca 1971 roku. Świątynia z oczywistych względów wpisana jest do rejestru zabytków i znajduje się na szlaku architektury drewnianej Małopolski.